A oto przed nami derby maturzystów, czyli spotkanie pomiędzy drużyną trzecią AL i trzecią BL. Zapraszają na nie i Bartosz Lada.
Tomasz Mrozik.
Składy obu drużyn to: w przypadku trzeciej AL spotkanie rozpoczęli na bramce Konrad Iskra, później Kuba Szulgit, Artur Warejko i Darek Jarzębski.
A skład trzeciej BL to na bramce Jakub Wysocki, a w polu Jankowski, Frey, Urbański i jako zawodnik rezerwowy na ławce siedzi Jarek Wiśniewski.
I Urbański właśnie zdobył pierwszego gola swojego zespołu, rzut wolny, do dość dalekiej odległości od bramki i mamy pierwszego gola. Ładny strzał z dystansu, też napisał się chyba bramkarz, mógł lepiej zachować się w tej bramce Konrad Iskra. Teraz Warejko w ładnej akcji lewym skrzydłem, ale
Ale bardzo się cieszę z takiego rozwoju akcji, bo wiadomo, mecz od razu się w takim wypadku rozkręca. No i widać,
widzimy, że tempo wzrosło, Frey z Urbańskim, ładna akcja, ale no niewiele zabrakło, żeby Frey zmieścił tę piłkę w siatce.
tak, taka dynamika to właśnie jest to, co najbardziej lubię w meczach.
Tak, mecz się widać rozpoczął bardzo szybko, no na dobre.
No ale to są dobrzy zawodnicy, jednak widać już dojrzałość boiskową, no tak, 6 lat robi swoje.
I zgranie, i umiejętności oczywiście. Teraz Frey spokojnie, widzimy z Wysockim, nie śpieszą się, widzą, że mają czas. Ale zbyt spokojnie chyba Wysocki, bo teraz Szulgit z Warejką, groźna akcja chyba, ale piłkę przejął Urbański i będziemy mieli aut zaledwie.
Uspokoili akcję, tak.
Warejko, teraz Jarzębski. Szuka, widzimy okazji do strzału. Dobre było to uderzenie.
No mocny strzał, on ma mocne nogi bardzo, dlatego może szukać okazji w taki sposób, no ale niestety nie udało się tym razem.
Tak, może nie jest najwyższa, ale dzięki temu ta siła kumuluje się na mniejszej przestrzeni i jest większa i właśnie mieści się wtedy w nogach.
Dokładnie.
Co widzimy po tym strzale, który przed chwilą oddał, który był bardzo groźny. Wysocki teraz podaje Urbańskiego, ten ładnie się odnalazł na połowie boiska, mija tam obrońców rywali i strzałem w swoim stylu w długi róg
Gol, tak. No, trzeba tutaj uznać nie tylko zasługę Urbańskiego, ale też właśnie Wysockiego, który swoim podaniem od bramki uruchomił akcję w taki sposób, że ona była właściwie otwarta na każdą możliwość.
uruchomił całą akcję. A Urbański lubi takie akcje, wiemy, że tego typu strzały często widzimy w jego wykonaniu. Teraz też nie było z tym większego problemu, szczególnie, że Iskra nie zawsze jest w dobrej dyspozycji, teraz też mógł spisać się nieco lepiej. Teraz Szulgit chciał minąć sam tych rywali, ale zostawił całą obronę niemal pustą i Frey miał świetną okazję na zdobycie gola, jednak zaprzepaścił ją.
Chciał to zrobić sprytnie, ale niestety nie udało się tym razem.
Ale widzą chyba zawodnicy trzeciej BL, że szans będą mieli w tym meczu sporo, także mogą pozwolić sobie na kilka takich nonszalanckich zagrań. Chociaż zobaczymy jeszcze.
No dokładnie, no, cieszą widownię w taki sposób przede wszystkim.
I teraz ciekawe rozegranie, ładnie dostrzegł i ładnie podał Arturowi Warejce Darek Jarzębski bodajże z autu.
Właśnie oni muszą szukać też dużo okazji na strzały główką, ponieważ no, są wysocy, właśnie szczególnie Szulgit i Warejko.
Tak. Szulgit i Warejko są na pewno wyżsi od Jankowskiego i Freja, także póki na boisku nie ma silnego fizycznie Jankowskiego, przepraszam, Wiśniewskiego, mogą w tym upatrywać swoje szanse. Teraz Jarzębski. Właśnie widzieliśmy w stracie dwóch walczaków. Jarzębski i Jankowski to zawodnicy, którzy wyróżniają się właśnie ambicją, wolą walki i nie odpuszczają nigdy rywalom.
Tak, ja zawsze ich, kiedy widzę ich na boisku, to kojarzę ich z takimi wojami średniowiecznymi.
Teraz Szulgit rozgrywa piłkę, widzimy. Ale cofa do bramkarza, widocznie z powodu braku chyba rozwiązań.
Mhm. No ale czasami dobrze jest tak uspokoić akcję i rozkręcić się od samego fundamentu. Ale teraz są niebezpieczne zachowanie.
Źle to rozkręcił tę akcję i Urbański wykorzystał tę akcję.
No on jest bezlitosny, bezlitosny.
Tak, widać, że instynkt snajpera, kiedy poczekał, ładnie zatrzymał podanie lecące, zmierzające od Szulgita do Jarzębskiego i potem świetnie minął bramkarza, zmylił go i wykorzystał tę sytuację do pełnienia formalności, strzałem do pustej bramki.
Mhm. Warejko sygnalizował, ale niestety no.
To podanie lewą nogą widzimy, która jest gorsza w przypadku Darka Jarzębskiego, nie było najlepsze. Teraz Szulgit, bardzo ważne przecięcie podania. Ładnie minął Kamila. Teraz tutaj też spróbuję kolejnego dryblingu. I świetnie to zrobił Kuba Szulgit, podał do Artura Warejki, ale ten powinien był tutaj zdobyć bramkę.
Powinien. Właśnie widać, że Szulgit jest wszędzie w swojej drużynie. Zarówno na pomocy, jak i na ataku.
I teraz znowu mam przy piłce z Jarzębskim. Tutaj popełnił niewielki błąd. Teraz Jankowski, widać, akcja się skręciła, nabrała dynamizmu i będziemy mieli rzut rożny po wybiciu piłki przez Konrada Iskrę. I teraz z okazji do gola zmarnował Jurek Jankowski. Rzadko kiedy ma on szansę, żeby strzelić bramkę. Teraz niestety taką jedną z takich szans właśnie niestety zmarnował.
No ale i tak dobrze, że udziela się w akcjach ofensywnych, no bo on jako urodzony obrońca, właśnie walczak, o czym mówiliśmy już.
I Warejko teraz pokazał, że ma strzał dobry nie tylko prawą nogą, ale też lewą. Gdyż właśnie nią zdobył gola. Mamy 3-1. Gol honorowy na razie, ale może coś więcej będzie z tej bramki. Może obudzą się do walki zawodnicy trzeciej AL. I zobaczymy ciekawsze spotkanie z obu stron. Frej z Jankowskim, ładna akcja, ale tym razem Iskra się nie pomylił i ładnie wyszedł z bramki. Na boisku widzimy teraz na niemal zbliżeniu, widzieliśmy przed chwilą Jarka Wiśniewskiego, który pojawił się tymczasowo za Kamila Urbańskiego. Prawdopodobnie zmiany będą dokonywane pewnie z każdym z zawodników tej drużyny. Oj, teraz świetne podanie Michała Freja, z tego go znamy właśnie. Dostrzeżenie
Świetne podanie, ale też właśnie wykorzystał szybkość Wiśniewskiego.
Tak. Dostrzegł kolegę, który wystawiał się kilkanaście metrów, zanim dobiegł do pozycji, w której go widział. Dopiero wtedy podał naprawdę świetne zagranie Michała.
To jest właśnie ta przewidywalność zawodnika.
I niewiele, znowu minimalna pomyłka tylko Jarka Wiśniewskiego, który oddał bardzo ładny strzał, który zatrzymał się na poprzeczce. Teraz znowu Michał Frej w podobnej sytuacji. Tym razem Jurek Jankowski na ławce, a Kamil znowu mamy na boisku. I świetnie to zrobił Michał,
Popis właśnie Freja.
ale też popis Darka Jarzębskiego, który pokazał świetną interwencję i piłkę nieco spowolnił, co przeszkodziło Kamilowi Urbańskiemu w dojściu do niej. Znowu Urbański z Frejem. Ta dwójka jest zawsze bardzo zabójcza dla defensywy każdego zespołu w naszych rozgrywkach.
Wiśniewski, ale blokowany tym razem skutecznie przez Warejkę. I właśnie on będzie wykonywał aut.
Ale on ma mnóstwo sił jeszcze, pamiętajmy, że wszedł dopiero co z ławki, no. Także
I ma też bardzo silne nogi, szczególnie strzał z lewej nogi często wpadały w okienko w tych rozgrywkach.
tak, no on jest właśnie częstym gościem siłowni.
Co na pewno przestawia się także na jego siłę strzałów.
Mhm.
Teraz Warejko, ładny wyrzut od Iskry. Walka z Wiśniewskim, ale strzał niecelny i chyba trochę niepotrzebny. Urbański. Widzimy teraz 2 na 1 będzie chyba sytuacja, będzie gol, nie Iskra. A jednak bramka. Z dobitki dopiero Michał Frey zdobył tego gola.
Tak, no.
4-1 dla trzeciej BL. Powinien był jednak zdobyć tę bramkę za pierwszą próbą, no ale rozgrzeszamy go z racji tego, że dobitka była skuteczna.
Znowu trzeba zganić też bramkarza, no trzeba walczyć do końca zawsze, a nie poddawać się po pierwszym strzale. No ale no, z drugiej strony co mógł zrobić w takiej sytuacji?
No to prawda, bardziej obrona zawiniła, gdyż zawodnicy nie wrócili się. Ale teraz 4-2. Nie składają broni zawodnicy Matinfu.
Tak, widać było potęgę w tej akcji. Taką potęgę dosłowne tego słowa znaczenie, czyli siła.
Oba strzały, tak. Oba strzały były bardzo mocne. Problemem trzeciej L, który widzimy od początku spotkania, jest brak częstość obrońców, bo parokrotnie już były takie akcje, w których Michał Frey z Kamilem Urbańskim wychodzili na bramkarza 2 na 1 czy sam na sam, co oczywiście zmniejszało znacząco szansę tego bramkarza na wyjście obronną ręką z danej sytuacji. A gdyby Szulgit z Warejką częściej wracali się do defensywy, tak jak widzimy to teraz chociażby obaj są w polu karnym, mieliby większe szanse na obronę.
No, obronienie swojej drużyny.
Tak. Chociaż wynik 4-2 jeszcze nie zamyka tego spotkania i wciąż są szanse dla trzeciej L na wywiezienie chociażby remisu, a może nawet i zwycięstwa. Teraz właśnie Szulgit w walce z Urbańskim. Ładnie wyszedł z tego pojedynku, ma piłkę Warejko teraz, ale stracił ją na Jankowskim, który znowu pokazał nieustępliwość w tej walce, wybił piłkę z powrotem do Iskry.
Właśnie bardzo podobają mi się w tym meczu takie konfrontacje jeden na jednego między dryblującymi zawodnikami jednej drużyny i obrońcami drugiej, no.
Widać, że nie boją się zawodnicy podejmować takich pojedynków i to jest bardzo korzystne dla widzów.
Tak, bardzo efektowne.
Jankowski ładnie minął, ale podanie Urbańskiego zatrzymało się na Jarzębskim, ale chyba niezgodnie z przepisami.
Jakieś zamieszanie na boisku. Co się dzieje?
Tak jak sugerował Urbański, była ręka.
Rzut wolny, tak, wykonuje Urbański.
Tak. Może on strzelać, ale zobaczymy, co to zrobi. Tak, ale strzał ten był zbyt techniczny chyba, zbyt mało silny, żeby coś z niego wyszło. I teraz zagranie Warejki pod tytułem Wbicie się w drewienka. Często widziane przez różnych wykonawców, wykonywane przez różnych zawodników. I ładna akcja, taka dynamiczna w stylu właśnie Urbańskiego.
Balans ciałem bardzo żywiołowy.
Tak. Niczym na dyskotece.
No niczym na hiszpańskiej plaży, rzekłbym nawet.
Uj, teraz, ale bardzo silny i nie aż tak niecelny strzał Warejki.
No,
Wyglądało na to, że
gdyby trafił trochę niżej, to nie chciałbym być w skórze Wysockiego.
tak, byłby to gol wszechczasów chyba. Piłkę łapie Iskra, ale sędzia pokazuje na rzut rożny.
Wykonawcą będzie Kamil Urbański. Widzimy, szuka już partnerów ustawionych w polu karnym. Ale pewnie wychodzi bramkarz i łapie tę piłkę.
No.
Sędzia zagwizdał, mamy koniec połowy.